Golbalux, producent domów z drewna, już od dwudziestu lat na rynku. Rodzinną firmę założył, a po latach został wybrany posłem ziemi podkarpackiej Mieczysław Golba.
Budujemy solidne, ciepłe, energooszczędne domy z drewna. Zapraszamy do współpracy.
Golbalux, dwadzieścia lat na rynku.
T V Podkarpacie kropka P L.
Wielka feta po zdobyciu mistrzowskiego tytułu rozpoczęła się tuż po końcowym gwizdku. Rozśpiewani kibice wyczekiwali na zawodników oraz trenerów pod areną Sanok. Około godziny dwudziestej drugiej czterdzieści huczne świętowanie przeniosło się na tor lodowy.
Mistrzem Polski jest Sanok! Dziękuję wam, dziękuję wszystkim, których przedstawił burmistrz, dziękuję drużynie i dziękuję niebiosom, bo mamy mistrza! Hej, hej, S T S! Hej, hej, S T S! I teraz wszystkie szaliki w górę i śpiewamy! Jest takie miasteczko!
To się właśnie Sanok zwie! Jest taka drużyna, co S T S się nazywa! S T S, S T S, ty strzeliłeś bramek sto! S T S, S T S, jeszcze tylko jeden gol! Alleluja, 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 S T S!
Kto mistrzem jest? No! Naszym klubem S T S! Kto mistrzem jest? Kto? Kto? Kto?
T V Podkarpacie kropka P L.